Witam Was serdecznie z Rogowca. Słuchajcie, no coś dziwnego się dzieje. No, pusto jest na szlakach, pusto jest wszędzie, nie wiem, co oni wprowadzili. Co się dzieje. Przed chwileczką para turystów w panice uciekała, powiedzieli, żebym po prostu szedł się schować z tego powodu, że namierzają, że latają dronami, że nie wiem, o co chodzi. Co się stało, słuchajcie, widzieliśmy już dwa razy właśnie latającego drona. Słychać go nawet gdzieś tutaj latają, widzieliśmy na kładach jeżdżących jakichś tam gości, słuchajcie. No po prostu masakra i nie wiem, jak do tego się odnieść, ja nie wiem, jak po prostu reagować na coś takiego. Czy już prowadzili nam pełną inwigilację, czy... O, słuchajcie, namierzyli nas. Ja pitole. Ja bym się nie zdziwił teraz. Poczekaj, co się dzieje. Ja nie wiem, czy ja mam teraz ręce do góry podnieść, czy jak ja mam się zachowywać. Czy mamy z tego miejsca pójść? Poczekaj. Nie wiem, czy to jest dron policyjny, czy to jest... Kurde, ale numer, co to było? Także zwijamy się z tego miejsca, słuchajcie. Nie wiem, nie mam pojęcia, co się stało, ale jednak ci wystraszeni turyści, którzy uciekali, słuchajcie, jest całkowita pustynia. Dzisiaj w nocy w zasadzie widzieliśmy... Właśnie, kochani. I to był wkręt Dariusza Kwietnia, prima aprilis. Nic takiego się nie wydarzyło, nic takiego nie ma, słuchajcie. Zwróćcie uwagę, jak można panikować. Prima aprilis i nic więcej. Także jest wszystko ok. Pozdrawiam Was z Rogowca. Zapraszam na kanał Dolnoślązaka. Zobaczycie pełną relację z dzisiejszego dnia. Zaznaczam, był to głupi żart Dariusza Kwietnia. Słuchajcie, żadnej paniki nie ma. Możemy się swobodnie przemieszczać, możemy swobodnie się poruszać. Także pozdrowienia, słuchajcie, zachmurzonego troszeczkę, ale ciepłego Dolnego Śląska. Pozdrowianka, ciepła energia do wszystkich Was. Trzymajcie się.